A jeśli chodzi o badminton, no to troszeczkę gorzej nam dzisiaj poszło, ponieważ w jednej szesnastej finału odpada nasz duet, który przegrywa z tajwańskim duetem oraz Weronika Górniak, która przegrywa z reprezentantką Malezji. Również odpada Wolskaja, która przegrywa z reprezentantką Francji Clotofoko i Jan Wilczak również odpada, który przegrywa z Dajandem. W koszykówce dziewięć, od miejsca dziewięć do dwunastu reprezentacja Polski wygrywa osiemdziesiąt dziewięć do osiemdziesięciu siedmiu z chińskim Tajpejem. W siatkówce plażowej mężczyzn Czacharowski i Lejawa odpadają, a reprezentacja kobiet Ciężkowska i Lunio wygrywają dwa do zera z Morikawą i Utsugi. A w judo nasza reprezentacja tak odpada w jednej szesnastej finału Agata Szafran, która przegrywa dziesięć do zera z Aitaną Herrerą oraz w jednej ósmej finału odpada Lum, Jakub Peo, który odpada w jednej ósmej finału oraz w jednej ósmej finału również odpada Dawid Szulik. W finale za to zwyciężyli Maeda z Japonii oraz Amano z Japonii. Tak, w ping-pongu naszej reprezentacji się nie wiodło zbytnio, ponieważ złote medale zdobyli kobiet Zao oraz Sidoromenko z, bez reprezentacji mężczyzn. W siatkówce za to trzecie miejsce zdobywa reprezentacja Włoch, która pokonuje trzy do jednego Japonię i tutaj pierwszy set najbardziej na pewno każdego interesuje, ponieważ trzydzieści cztery do trzydziestu dwóch wygrywa, a ostatni set reprezentacja Włoch wygrywa dwadzieścia pięć do szesnastu, więc totalna dominacja. A w finale mamy kolejny złoty medal, reprezentacja Polski wygrywa trzy do zera z Japonią. Pierwszy set dwadzieścia pięć do piętnastu, drugi dwadzieścia pięć do osiemnastu i trzeci dwadzieścia pięć do dwudziestu. A w waterpolo już poznaliśmy finalistów, gdzie reprezentacja Stanów Zjednoczonych zmierzy się z Włochami, a reprezentacja kobiet Stany Zjednoczone zmierzą się z Niemkami. Dajcie znać, co sądzicie o tym i o naszych trzech złotych medalach. Piękne, wielkie gratulacje i to jednego dnia się udało. Naprawdę wielkie, wielkie gratulacje dla naszych reprezentantów i życzę powodzenia, żebyśmy weszli na wyższe miejsce jeszcze w rankingu medalowym, ponieważ aktualnie zajmujemy dziesiąte miejsce, a na pewno możemy zajść wyżej.